Powiedz, jak iść pomimo właśnie tych wszystkich wyzwań, bo nie wierzę, że nie było wyzwań przez te półtorej roku, kiedy otwierałeś tą klinikę, przecież przyjeżdżałeś tutaj wiele razy do Gdańska, miałeś różne wyzwania, różne rzeczy technologiczne, potężny kredyt, potężne inwestycje, też gdzieś tam w firmie Rozłam. Widzimy splendor, sława, wiesz, zabiegi, ale to tak po prostu chyba się nie stało.
Tak, wiesz co, zauważyłem też, że życie jest takie, że wiele osób nie chce mieć czegoś z tyłu głowy. Czyli pragnie, żeby to ich życie było mega poukładane, żeby było wszystko takie, można powiedzieć, bezpieczne, żeby wszystko było dobrze i wtedy osiągają jakiś tam status, że są na przykład szczęśliwi. Ja mam wrażenie, że nie istnieje coś takiego. Zawsze mamy jakieś wyzwanie z tyłu głowy. Zawsze kolejne wyzwanie goni kolejne wyzwanie. I jeżeli przyzwyczaimy się do tego, że zawsze są jakieś, tak jak powiedziałeś, czy problemy, ja staram się to nazywać wyzwania, nie problemy, tylko wyzwania. I jeżeli mamy jakieś wyzwania z tyłu głowy i jesteśmy przyzwyczajeni do działania, mimo cały czas kolejnych wyzwań z tyłu głowy, to te działanie przyspiesza cię cały czas do realizacji tego celu.